Cześć!
Cześć!
Witamy Was w Bajecznych Smakach. Wita Was
Ola z bloga Dwa Smaki.
i Ania z bloga Bajkorada. Na dzisiaj przygotowałyśmy deser, taki typowo letni, z wykorzystaniem truskawek, pyszny, zupełna rozpusta, <laughs> ale dzisiaj stwierdziłyśmy, że możemy sobie od czasu do czasu pozwolić.
Bardzo lubimy takie odcinki.
<laughs> I Wam też polecamy. Mianowicie będzie to beza z kremem i z truskawkami. Przygotowanie bezy rozpoczynamy od ubicia białek na sztywną pianę. Białka powinny być w temperaturze pokojowej. Jeżeli używamy takich rozmrożonych, trzeba je dobrze rozmrozić i dopiero wtedy ubijać. Kiedy białka zostaną ubite na sztywno, zaczynamy dodawać cukier. Ubijamy dalej, a cukier dodajemy małymi partiami. Do sztywnej i lśniącej masy dodajemy na sam koniec łyżeczkę octu, albo octu winnego, albo soku z cytryny, a także łyżeczkę, może taka bardziej kopiasta, mąki ziemniaczanej. I mieszamy. Gotową masę wykładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Na tym papierze dobrze jest narysować sobie okrąg. U mnie to jest okrąg o średnicy 26 cm, ale może być mniejszy. Możemy sobie uformować dowolny kształt. Ona za bardzo podczas pieczenia nam się nie zdeformuje. Leciuteńko urośnie. W środku bezy możemy zrobić lekkie zagłębienie, wtedy fajnie nam się ułoży krem. Tak uformowaną bezę wsadzamy do piekarnika rozgrzanego do 150 stopni. Po 5 minutach pieczenia w 150 stopniach obniżamy temperaturę do 120 stopni. Pieczemy 10 minut, a następnie obniżymy do 100 stopni i będziemy suszyć bezę mniej więcej 1,5 godziny. Przygotowanie kremu do naszej bezy rozpoczynamy od ubicia śmietany. To jest śmietana 30%, mocno schłodzona. Ja jeszcze dodatkowo schłodziłam miskę w lodówce, także wszystko mamy zimne. I to ubijamy na wysokich obrotach do momentu, aż śmietana nam zgęstnieje. Trzeba być uważnym, żeby jej nie przebić. Natomiast jeżeli pojawiłyby się grudki, to my do naszej śmietany też dodamy serek mascarpone, który w razie czego ratuje wtedy w takiej sytuacji śmietanę. Dalej ubijając, dodajemy jeszcze do naszej śmietany z mascarpone cukier puder. Do smaku, w zależności ile go potrzebujecie, ja dodaję mniej więcej 2-3 łyżki. Na upieczony i wystudzony spód z bezy wykładamy krem.
Krem jest dosyć sztywny. No i taki powinien być. Jeżeli ta beza Wam troszeczkę popęka gdzieś po bokach, to nie należy się tym oczywiście absolutnie stresować. Taki urok bezy.
Mhm. Ta bita śmietana ją trochę przytrzyma.
Tak.
Mhm.
I na wierzchu układamy truskawki. Oczywiście taką bezę można zrobić też z innymi owocami. No, ale my skorzystamy z tego, że są truskawki. Zabieramy się do degustacji. Po uprzednim, krótkim, <laughs> bardzo krótkim schłodzeniu deseru. Dobry, lepszy jest, jak się go chwilę schłodzi w lodówce, bo i owoce są wtedy schłodzone i ten krem, tak.
Ta beza tak lekko się rozpuści w tej bitej śmietanie, ale nic, damy radę.
Tak. <laughs> Natomiast zapewniamy Was, że już teraz, nawet po krótkim schłodzeniu, będzie dobrze. <laughs> Próbujemy.
Już mogę. Mhm. Mhm.
<laughs>
Super delikatne. To się wszystko tak przenika prawie, że ta beza z bitą śmietaną i z serkiem mascarpone, ładnie się połączyły te smaki, a wszystko takie po prostu jak chmurka.
Dokładnie. Można zrobić też wersję mniej kaloryczną, z samą bitą śmietaną, bez serka mascarpone. Wtedy ona troszeczkę może być mniej luźniejsza, taka bardziej, tak.
Luźniejsza ta bita śmietana. Mhm.
No i oczywiście wykorzystać wszystkie inne owoce sezonowe do tej bezy, jaką lubicie.
Tak, żeby spokojnie przez całe lato na okrągło sobie taką robić.
Tak. I z malinami, z borówkami, jagodami, naprawdę. A poza sezonem z owocami cytrusowymi też będzie dobrze.
O właśnie.
Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, to po ten i po inne zapraszamy Was na nasz kanał na YouTube, kanał Bajeczne Smaki.
Bajeczne smaki.
A dzisiaj żegnamy się już. Cześć!
Cześć!